Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Jako że dawno nie było materiałów na, na temat Lingo, tak też dziś będzie pierwszy materiał właśnie na temat tego teleturnieju z gatunku takich bardziej lokalnych, krajowych. Co to znaczy? Znaczy to to, że będę omawiał w tych odcinkach poszczególne krajowe wersje teleturnieju pięć razy pięć, czyli Lingo. Zaczynam od wersji oryginalnej, a mianowicie od wersji amerykańskiej. Program ten powstał w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Jego pierwszy sezon, osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, był jedynym, który był nadawany w konsorcjum. Potem była dosyć długa przerwa, aż do, do roku dwa tysiące drugiego, kiedy to został wskrzeszony przez G S N. Ale to za chwilę. <clears throat> Ostatni sezon do tej pory został wyemitowany, wyemitowany w roku dwa tysiące jedenastym na kanale G S N, a mianowicie to jest Game Show Network, taki amerykański kanał na, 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 poświęcony w stu procentach teleturniejom. I ten format różnił się tym, że od pozostałych, że no miał dosyć, do, większą publiczność w studiu, miał du-, dużo większe studio. Zawodni, y, pary stały przy takich pulpitach. Na tych pulpitach pojawiały się, y, te słynne kwadraciki, y, które te hasła. Wiadomo, na, na czym polega lingo. Na rozwiązywaniu haseł pięcioliterowych w pięciu próbach, no nawet dłuższych w sześciu próbach. To tutaj były te słynne kwadraciki i tutaj właśnie pojawiały się litery, było widać, nie tak komputerowo, nie wirtualnie, tylko naprawdę. Nie było już losowania kulek, tylko losowano duże kule, właśnie z tych oto, jakby to powiedzieć. Tutaj na, na takiej tablicy były kule z odwróconymi, na odwrocie tych kul były numery. No i po każdym dobrze rozwiązanym haśle zawodnicy losowali dwie takie kule. Właśnie stąd, nie z pojemnika, tylko właśnie stąd. No i tutaj też na tym ekranie pojawiały się, pojawiała się tabli-, kart, lingo card, czyli ta tablica z liczbami i tamte, e, numery były skreślane. Tak było przez, tylko przez jeden sezon w roku dwa tysiące jedenastym. <clears throat> Natomiast pierwszy sezon osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem wyglądał tak. Jak już mówiłem, był nada-, nadawany był w konsorcjum, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Kanadzie. Tak wyglądała tablica z liczbami. Tak wyglądało studio. A tak wyglądały, yy, odgadywanie haseł. Znaczy te dobre liczby szły w dół, natomiast liczby, które były niewłaściwe, zostawały <laughs> na tych miejscach, na których zostały ustawione. No i tak aż do odgadnięcia hasła.
Zresztą o y, regułach Lingo opowiadałem nieraz w poprzednich odcinkach, więc odsyłam do tych odcinków. Również na temat finału Lingo e, opowiadałem w dwóch różnych odcinkach. Te linki do tych odcinków będą pod tym filmem. E, <clears throat> właśnie teraz e, opowiem o tej wersji z lat dwa tysiące dwa dwa tysiące siedem, bo to, e, bo ta wersja również była nadawana na antenie Game Show Network. E, w tych latach dwa tysiące dwa dwa tysiące siedem gospodarzem był Chuck Woolery, pierwszy gospodarz Koła Fortuny, potem przejął właśnie Lingo. No i tak to wyglądało właśnie w tym okresie. Tablica podobna do polskiej, tej, który, która była w polskiej wersji. Kolorystyka nawet podobna do wersji T V cztery. E, a tak wyglądała tablica z liczbami. Właśnie w wersji Chucka Woolery'ego. Ta wersja była, jak już mówiłem, nadawana w latach dwa tysiące dwa dwa tysiące siedem. I teraz, jeśli chodzi o rundę bonusową, czyli o finał. W pierwszym sezonie osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem była wykorzystywana pierwsza wersja finału, yy, czyli ta wersja, gdzie yy, jest tablica z, i tylko jest zakrytych yy, szesnaście z dwudziestu pięciu liczb i żeby wygrać, nie, za wszelką cenę nie można ułożyć lingo. Ale o tej wersji finału zrobiłem oddzielny odcinek, podobnie jak o drugiej wersji finału, e, która była używana zarówno w wersji z dwa tysiące jedenastego roku, jak i w wersji z lat dwa tysiące dwa dwa tysiące siedem. I obydwa filmy na temat finału Lingo, linki do tych filmów będą w opisie, jak już mówiłem. Jeszcze taka jedna ciekawostka na koniec. W sezonie osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt siedem, w tym, o, przepraszam, osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, właśnie w tym pierwszym sezonie Lingo w Stanach Zjednoczonych a, oraz na całym świecie, jednym z prowadzących programu był syn Ronalda Reagana. Zdaje się, miał na imię Michael, Michael Reagan. Tak, tak, o ile dobrze pamiętam, bo teraz ręki sobie nie, nie dam uciąć ani żadnej innej części ciała. A to tylko taka ciekawostka, taki fun fact. Dziękuję wam za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. I do zobaczenia.